A teraz, Jacek?
Dobrze.
Dobra, jest okej też.
Wszyscy gotowi?
Jesteś gotowy?
Gotowi.
Okej, dobra.
Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie, dziękujemy za przybycie na nasze spotkanie w Łomży. Mamy dzisiaj tutaj drugie spotkanie w ramach trasy kampanii wyborczej. Wczoraj zaczęliśmy wizyty w kraju od Radomia, dzisiaj jesteśmy tutaj. Jutro będziemy w Skierniewicach i w Sieradzu w województwie łódzkim. Zanim przyjechaliśmy na to spotkanie, byliśmy także w gospodarstwie hodowlanym, w gospodarstwie, w którym jeden z naszych sympatyków hoduje 120 krów, również je rozmnaża. Zapoznawaliśmy się z problematyką właśnie hodowli zwierząt. Opowiedział nam m.in. o tym, jak przepisy sprzyjają na przykład hodowcom niemieckim, a nie polskim, ze względu na pewne regulacje związane z nawozami. Będziemy na ten temat publikować jeszcze informacje, będziemy się też wypowiadać na ten temat w kampanii. To, co jest dla nas w tej chwili najważniejsze, to jest zbiórka podpisów. Będę tutaj zachęcał wszystkich zgromadzonych do pomocy nam w zbiórce podpisów. 100 tysięcy podpisów to jest obowiązek. Zaangażowani są działacze wszystkich naszych partii w całym kraju w tą zbiórkę. Chcemy ją skończyć jak najszybciej, żeby pokazać dobrą mobilizację struktur i sympatyków Konfederacji. Przypomnę, że w poprzednich wyborach w parlamencie, właśnie do Parlamentu Krajowego zebraliśmy podpisy o kilka godzin wcześniej niż Platforma Obywatelska, mimo że to Platforma Obywatelska jest partią, która i przez media, i przez sondażownię zawsze namaszczana jest do roli głównej partii opozycyjnej. Naszym zdaniem zupełnie niesłusznie, ponieważ w tej swojej opozycyjności jest zupełnie nieskuteczna. Cóż jeszcze warto dodać? Oczywiście prowadzimy zbiórkę funduszy na kampanię wyborczą. Wszystko wskazuje w tej chwili na to, że będziemy prowadzić kampanię w tej samej formule co w poprzednich latach, czyli wyłącznie w oparciu o darowizny naszych sympatyków. Nie jesteśmy faworytami wielkiego kapitału. Dziś rano mówiłem o tym w wywiadzie w Radiu Z. Duże banki tych kredytów nam odmówiły, to prowadzimy jeszcze rozmowy z małymi bankami, zobaczymy, czy któryś się zdecyduje dać nam kredyt. Od razu chciałbym rozwiać wątpliwości, bo niektórzy mówią o tym, że banki obawiają się sytuacji podobnej jak z Nowoczesną, że byłaby podstawa do tego, żeby nam cofnąć subwencję. No nie ma takiej podstawy. Nasze sprawozdania finansowe są prawidłowe i przypomnę, że subwencjonowanie budżetowe dla naszej kampanii, pierwsza transza ma wpłynąć dopiero w kwietniu. To też jest ciekawostka polskiego systemu wyborczego, że teoretycznie Konfederacja uzyskała prawo do finansów, do finansowania budżetowego. W praktyce te pieniądze wpłyną na kilka tygodni przed wyborami, więc w oczywisty sposób za pieniądze budżetowe nie będziemy mogli prowadzić kampanii prezydenckiej. W związku z czym jesteśmy na łasce naszych sympatyków. To są nieduże darowizny, 10 zł, 50, 100, 200 to są z reguły największe darowizny, jakie nam są wpłacane, ale potrafimy działać za małe pieniądze, pokazaliśmy to w poprzednim roku. Przypomnę, że finałowa konwencja PiS-u kosztowała Wedle doniesień medialnych około 2 milionów złotych. My potrafimy duże wydarzenia organizować nawet kilkadziesiąt razy taniej. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, to chętnie odpowiem, a jeżeli nie, to przejdziemy do spotkania otwartego z naszymi tutaj sympatykami.
To ja mam pytanie na początku jedno tylko odnośnie zbierania podpisów. Czy ma pan dane, jak teraz idzie pańsko zbieranie?
Dane spływają z całego kraju, zbiórka idzie bardzo dynamicznie, w dużych miastach jest prowadzona dzień w dzień na ulicach. Ja sam uczestniczyłem w zbiórce podpisów również w Warszawie kilka dni temu i między innymi też w Tłusty Czwartek rozdawaliśmy pączki i zbieraliśmy podpisy. Natomiast takie zliczanie dopiero nastąpi, więc nie jestem w stanie w tej chwili powiedzieć, ile tych podpisów jest, ale to już jest wiele tysięcy.
Jak oceni Pan negocjacje w sprawie budżetu Unii Europejskiej?
Nie jest dla mnie żadnym zaskoczeniem, że w sprawie budżetu Unii Europejskiej postulaty zupełnie się rozmijają. Duże państwa zachodnie, bogate państwa zachodnie chcą wykorzystać Brexit po to, żeby zmienić zasady funkcjonowania Unii Europejskiej i wstrzymać przepływ funduszy unijnych do państw Europy Środkowej i Wschodniej. Musimy przypomnieć, że to nie jest żadna jałmużna, jest to zapłata za otwarcie naszych rynków dla bogatych państw zachodnich, które już częściowo skolonizowały nas gospodarczo. Wyliczenia publikowane w ostatnich tygodniach między innymi przez prounijnych polityków na serwisie Politico wskazują na to, że strumień pieniędzy odpływający poprzez przedsiębiorstwa, które tu zainwestowały, jest znacznie większy niż strumień pieniędzy unijnych inwestowanych tutaj w postaci tych środków unijnych, więc moim zdaniem postawa rządu powinna być bardzo twarda i negatywnie oceniam fakt, że premier Morawiecki pojechał tam i zaproponował 3 nowe ogólnoeuropejskie podatki. W tej swojej postawie przelicytował nawet Donalda Tuska, jeżeli chodzi o prounijność. Druga sprawa, na którą warto zwrócić uwagę w kontekście szczytu unijnego, to fakt, że premier Morawiecki nie odrzucił zdecydowanie tej zasady środki za praworządność. Powiedział, że jest otwarty na rozmowy i że będą negocjować. W naszej ocenie nie powinno być na ten temat żadnej dyskusji. Nikt z zagranicy nie może nam dyktować, co to jest praworządność.
Coś jeszcze?
Jeżeli nie ma więcej pytań, to dziękuję Państwu bardzo. Oczywiście mogą Państwo też z nami pozostać.